Zacznę od ważnego stwierdzenia. Nie żyjemy w kraju, o którym szkoli się nas, aby sądzić, że żyjemy. Bardzo ważne jest, aby to zrozumieć. Niniejszy film rzuca światło na tę część historii Stanów Zjednoczonych, którą historycy ignorują. Prawdopodobnie dlatego, że nie rozumieją systemu monetarnego. System ten przekształcił nasz kraj w imperium finansowe. Sądzę, że zrozumienie tego jest kluczowe, ponieważ tylko wtedy możemy prawidłowo interpretować wydarzenia, które dzieją się na co dzień. Historia Stanów Zjednoczonych zdaje się sugerować, że kraj ten został zapoczątkowany w oparciu o zasady wolności, które trwają po dziś dzień i dzięki którym to ludzie mają władzę. Tylko jeśli tak jest, to dlaczego obydwie partie polityczne ciągle występują przeciwko interesom własnych wyborców? Rząd regularnie robi rzeczy, których olbrzymia większość społeczeństwa nie chce. Jest tak, ponieważ rząd nie działa w interesie społeczeństwa. A oto dlaczego. Oryginalna struktura władzy w państwie jest przedstawiona na tym diagramie. Poszczególne stany są dobrowolnie zorganizowane wokół ustawy zasadniczej. Stany celowo są przedstawione w postaci piramid. Piramida reprezentuje gospodarczy potencjał wzrostu, władzę polityczną oraz społeczną. Każdy stan posiadał swoją własną klasę rządzącą, klasę kupców oraz klasę pracującą. Stany miały własne banki, powszechny biznes oraz miasta i ich sąsiedztwo, w których ludzie wspólnie powiększali swój dobrobyt w ramach lokalnych społeczności. Kluczową kwestią jest to, że stany były jednostkami autonomicznymi. Władza polityczna i gospodarcza na poziomie federalnym nie istniała. Było to dobre połączenie ideałów Jeffersona z zasadami Hamiltona. Jefferson reprezentował siły, które nazwę poziomymi. Pochodził on ze środowisk wiejskich, rolniczych i pragnął rozdysponowania władzy tak, aby poziome relacje pomiędzy ludźmi w lokalnych społecznościach były podstawą dla pionowej struktury władzy w państwie. Hamilton reprezentował siły pionowe. Był powiązany z bogatymi miejskimi grupami interesów i pragnął pionowej konsolidacji władzy i bogactwa jako motoru wzrostu gospodarczego. Po wojnie secesyjnej struktura władzy została zmieniona. W kategoriach politycznych stany zostały wyraźnie podporządkowane władzy rządu federalnego. Następnie w tysiąc dziewięćset trzynastym roku utworzony został Bank Rezerw Federalnych, który, jak wielu ostrzegało w tamtym czasie, dramatycznie i fundamentalnie zmienił charakter Stanów Zjednoczonych. Władza gospodarcza została przeniesiona z poziomu stanów na poziom federalny. Był to początek angloamerykańskiego imperium finansowego. Był to czubek nowej piramidy, która miała podporządkować sobie wszystko inne poprzez zadłużanie. Rezerwa Federalna jest kartelem prywatnych banków działającym z upoważnienia rządu i kontrolującym całość pieniędzy w państwie. Jest to prywatno-publiczna instytucja, która ustanowiła najbardziej potężny monopol w historii, zwany też często Wall Street. Wall Street pokazane jest tutaj na tle amerykańskiej flagi, którą owija się bez przerwy, ponieważ lubi być kojarzone z ideą amerykańskiej wolności. Amerykanie są jednak generalnie przeciwni kartelom i monopolom, ponieważ z definicji naruszają one wolny rynek i nie mają nic wspólnego z wolnością. Jest to powód, dla którego nie lubimy OPEC-u.
Nie widzimy jednak jakoś problemu z kartelem banków z Wall Street. Doprowadza nas to do pierwszego kluczowego błędu ekonomii neoklasycznej, którym jest myślenie grupowe maskowane jako nauka akademicka. Całkowicie zdominowało ono kraje rozwinięte i nie pozostawia żadnego miejsca na odmienne poglądy. Stało się religią. Zupełnie ignoruje fakt, że żyjemy pod władzą monopolu prywatnie kontrolowanego i przedstawianego jako wolny rynek, z którym w rzeczywistości nie ma nic wspólnego. Makroekonomia została całkowicie zmonopolizowana przez ten pogląd. Pozostałe błędy tej ekonomicznej prawie religii przedstawimy w dalszych częściach. Najważniejszą sprawą jest jednak monopol emisji pieniędzy. Monopol ten daje bankom władzę nad rządem federalnym oraz stanami, ponieważ ustawa o rezerwie federalnej uczyniła je zależnymi od pieniędzy z banków. Oznacza to koniec idei Thomasa Jeffersona, czyli równowagi pomiędzy siłami poziomymi i pionowymi. Znaczenie tego jest tak olbrzymie, że pionowe siły Hamiltona zaczęły całkowicie dominować. W kolejnej części powiemy więcej na ten temat. Teraz ważne jest jedynie to, że umożliwia to koncentrację władzy i bogactwa w rękach niewielu. Przez ostatnie sto lat siły pionowe zdominowały wszystkie aspekty państwa, doprowadzając do bankructwa drobnych farmerów i mały biznes oraz do postrzegania lokalnych społeczności jako coś nieistotnego. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku utworzony został I R S, czyli amerykański odpowiednik Urzędu Skarbowego, kluczowy element napędzający siły pionowe. Urząd Skarbowy nie istnieje po to, aby finansować wyżywienie dzieci w szkołach albo cokolwiek może ci się wydawać wskutek oglądania wieczornych wiadomości. Urząd Skarbowy istnieje po to, aby finansować kartel prywatnych banków. Za chwilę zobaczysz dlaczego. W latach trzydziestych Wielka Depresja powaliła na kolana poszczególne stany i pomniejszyła ich znaczenie w kategoriach władzy i autonomii. Od tego momentu wszystko stało się całkowicie zależne od kartelu prywatnych banków, ponieważ rząd stracił możliwość emitowania pieniędzy. Był to moment, w którym nowo utworzona maszyna długu zaczęła pracować na wysokich obrotach. Banki pompują dług, który powiększony o odsetki wraca do nich za sprawą Urzędu Skarbowego i dzięki systemowi prawnemu służącemu bankom. Po dziesięcioleciach cyrkulacji długu w tym cyklu i zmianach prawa pozbawiających poszczególne stany władzy oraz likwidujących ograniczenia ekspansji korporacji, kraj zmienił się w następującą strukturę. Oto schemat systemu, w którym żyjemy. Systemu korporacyjnego, który obejmuje wszystko, co istnieje w Stanach Zjednoczonych. To, co jest odzwierciedlone w tej piramidzie, to władza. To jest właśnie oś pionowa. Każda wyższa warstwa posiada więcej władzy od tej leżącej pod nią. Pierwszą zauważalną rzeczą jest to, że nie ma już tu konstytucji. Podobnie jak nie ma poszczególnych stanów, przynajmniej jako oddzielnych i autonomicznych jednostek. Zamiast tego cała władza w systemie wypływa z dolara. Ustala on wszystko w tej piramidzie. Jest tak, ponieważ dolar nie jest niezależną amerykańską walutą. Jest instrumentem długu Banku Rezerw Federalnych. Ma to głębokie implikacje, które wyjaśnię w dalszej części. Niektórych może to zdziwić, ponieważ dolar jest czymś, co wyskakuje z bankomatu, jakby był częścią natury. Tak jednak nie jest. Jest on instrumentem długu.
Jednocześnie jest produktem zarządzanym przez określonych ludzi, tak jak każdy inny produkt korporacji. Są to ludzie na samej górze oznaczeni jako właściciele. Dla niektórych może to brzmieć niezwykle, ponieważ jesteśmy szkoleni, aby myśleć, że żyjemy w demokracji. Bardziej dokładnie wyjaśnię to w innej części. Teraz natomiast opowiem o ludziach, którzy utworzyli pierwotne imperium z tysiąc dziewięćset trzynastego roku, Bank Rezerw Federalnych. Stanowi on szczyt piramidy, ponieważ jest to korporacja, która zarządza produktem, jakim jest dolar. Większość dolarów, którymi zarządza, nie stanowią wydrukowane banknoty, lecz elektroniczne cyfry w komputerach w twoim banku. Z tego powodu banki są następne w tej piramidzie. Banki są zależne od decyzji i rozporządzeń Fedu, dlatego znajdują się poniżej w kategoriach władzy. Ponieważ jednak Fed jest kartelem największych banków, hierarchia władzy jest między nimi rozmyta. Banki są jednakże ponad wszystkim innym, ponieważ rządzą całym systemem poprzez maszynę długu. Następną warstwę stanowią międzynarodowe korporacje. Są one najważniejszymi klientami największych banków. Korporacje są całkowicie zależne od banków. Muszą na przykład raportować do nich co trzy miesiące. Korporacje biorą z banków kredyty, przepuszczają przez swoje tryby i zwracają do banków. Banki z Wall Street można postrzegać jako współczesnych władców feudalnych, a międzynarodowe korporacje jako rycerzy podbijających dla nich nowe terytoria. Następnie poniżej środkowej warstwy jest stary system republiki, który w rzeczywistości nie ma znaczenia dla tego nowego imperium i będzie on nieustannie wyrzymany w wyniku żelaznej matematyki systemu emisji pieniędzy opartej na długu. Stany są obecnie jedynie jednostkami administracyjnymi imperium i wszystkie one są zbankrutowane w wyniku poddania działania maszyny długu. Banki społeczne, stanowe, drobny biznes, sklepiki rodzinne – wszystko to zostało zdławione, odkąd wielkie banki otrzymują praktycznie nieograniczone pieniądze od Fedu, dzięki czemu mogą pompować olbrzymie ilości długu w międzynarodowe korporacje pożerające nowe terytoria. I w końcu ostatnią warstwę stanowimy my. Wszyscy ludzie pracujący za pensję, konsumujący produkty, spłacający kredyty i płacący podatki. To my tworzymy całą wartość w tym systemie, ale jest ona drenowana w górę poprzez urząd skarbowy i system prawny służący bankom. Oto tajemnica władzy w tym systemie. To dlatego Imperium Stanów Zjednoczonych stało się globalnym supermocarstwem, ponieważ Amerykanie ochotniczo pozwalają ograbiać się z wytwarzanych przez siebie wartości i przekazują je bogatym instytucjom, które posiadają ich dług i który ponownie cyrkuluje poprzez system. Środkowa warstwa jest nazywana zbyt wielcy, by upaść. Określenie to pojawia się od dwudziestu lat w wiadomościach i stało się powszechnie akceptowanym konceptem wśród ekonomistów głównego nurtu. W rzeczywistości jednak jest to podstęp. Pogląd, jakoby te wielkie instytucje były nam potrzebne do życia, jest absurdem. Zbyt wielcy, by upaść, to w rzeczywistości doktryna, która próbuje usprawiedliwić transfer bogactwa od dolnych warstw, czyli od ludzi, stanów oraz drobnej przedsiębiorczości i przekazanie całego tego bogactwa warstwom górnym w celu podtrzymania ich finansowego imperium. Naturalne siły narastałyby, a następnie cofały się, tworząc cykle i utrzymując władzę w zbalansowaniu pomiędzy wierzchołkiem piramidy a dolnymi warstwami. Zbyt wielcy, by upaść, pokonują te siły, używając rządu federalnego do odbierania wartości małym z dołu i przekazując wszystko wielkim na górze.
Jest to dokładnie to, co rząd federalny zrobił w odpowiedzi na kryzys z dwa tysiące ósmego roku. Taką właśnie rolę spełnia rząd amerykański w obecnym systemie. Rząd nie jest ujęty w tej piramidzie nie dlatego, że nie jest już naszym rządem. Jest tak dlatego, ponieważ jesteśmy rządzeni nie przez rząd, a przez system długu, czyli banki i korporacje. Rząd jest tylko po to, aby wycisnąć dolne warstwy i dopilnować, że będą one spełniać przypisaną im rolę. Wielkie grupy interesu z wierzchołka piramidy nie istniałyby bez rządu robiącego to dla nich. To jedyny sposób na to, aby piramida mogła trwać. Dlaczego rząd to robi? Jest tak, ponieważ rząd jest zadłużony i przez to kontrolowany przez banki. Rząd nie jest suwerenny, ponieważ nie może emitować własnej waluty. Rząd, który jest podrzędny w stosunku do banków, nie może być suwerenny. To przybliża nas do końca pierwszej części. Opisaliśmy przekształcenie Republiki Konstytucyjnej w Republikę Powojenną i ostatecznie w dzisiejsze imperium finansowe banków. Tak jak powiedziałem na początku, jeśli wciąż wierzysz, że żyjesz w wolnym kraju, będziesz nieustannie sfrustrowany. Mam nadzieję, że ta krótka, ale pełna historia Stanów Zjednoczonych wyjaśnia tę sprawę. Niestety jest ona pomijana przez historyków, ponieważ nie rozumieją oni systemu emisji pieniędzy. W zasadzie większość ludzi tego nie rozumie. Wyjaśnijmy zatem kwestię pieniędzy bardziej szczegółowo. Możesz nie rozumieć kwestii imperium finansowego, ponieważ jest ono oparte na odgórnej kontroli. W dawnych czasach imperatorzy używali wojska i ludzi w dziwnych strojach na koniach, zwanych rycerzami, do poszerzania swojej władzy. Część druga wyjaśni, w jaki sposób we współczesnym systemie podstawą odgórnej kontroli nad ludźmi jest dług finansowy.